Cześć! Taki widok u mnie z okna. Wczoraj było ciemno. Widzicie, tu jest ta, jak ja to nazwałem, łąka. No tak, no kawałeczek od tej głównej drogi. Pewnie kiedyś powstaną jakieś tutaj apartamenty. Phuket jest mocno, e, mocno turystycznym miejscem. Jest to największa wyspa w Tajlandii i bardzo dużo ludzi tu przylatuje, mocno się rozwija. E, tutaj ten przemysł turystyczny budują, no zwłaszcza gdzieś przy wybrzeżu, przy plażach, gdzie po prostu turyści mają bliżej, żeby pójść na plażę się popalać i wykąpać. No ale cała wyspa jest dosyć tutaj zatłoczona, te mm, tereny miejskie, no bo tutaj i tak większość wyspy to są, wiadomo, jakieś góry, dżungla, ale mm, no, ruch jest dosyć duży, no w porównaniu z innymi wyspami, na których byłem, jest dużo większy. Ja nie za bardzo, znaczy, no byłem raz na Phuket, teraz jestem drugi, druga szansa, a rok temu jak oglądaliście moje filmiki, to wiecie, że nie do końca mi się tu podobało, nie miałem, nie było dobrego wrażenia. Yy, teraz chcę zostać tu kilka dni, yy, głównie dlatego, że tam gdzie do znajomych yy, będę dalej jechał, to ich jeszcze tam nie ma. Yy, znaczy, no wiecie, ja bym sobie mógł oczywiście sam być, ale pomyślałem, że tutaj jest dużo więcej jedzenia, jeszcze w mieście yy, no jest tańsze to jedzenie, te street foody i tak dalej, no na wyspach yy, jest troszkę drożej z tym jedzeniem, są takie małe restauracyjki, które no podbijają te ceny. Yy, ja tutaj przechodziłem wczoraj, to widziałem gotowe dania, ale takie na zimno pakowane, to po trzydzieści pięć datów, yy, batów, czyli cztery złote obiad. No po prostu byłem w szoku, że aż tak tanio. No w tej restauracyjce, w której e, jadłem mm, pad kaprao, to dałem siedemdziesiąt, czyli osiem złotych, około osiem złotych. Więc e, no taka cena ok, myślę, że ok. Da się czasem taniej wyrwać, ale to już też nie ma co przesadzać. Wszędzie idą ceny do góry. Tajlandia dosyć droga się zrobiła według mnie przez ceny noclegów i innych usług, a niekoniecznie jedzenie. Jedzenie dalej jest jedne z najtańszych w Azji i najsmaczniejsze, przynajmniej dla mnie. No. Także no dam, dam drugą szansę temu Phuket. Mam nadzieję, że nie będę żałował, ale to wiecie, szybko czas leci, co to. Mój plan to jest głównie odpoczywać, ale jeżeli spędzę tutaj trzy cztery dni, to może coś jeszcze zobaczę. No, rok temu byłem na tej plaży, gdzie samoloty lądują, no to już to nagrałem, to raczej nie będę tego samego nagrywał drugi raz, nie chce mi się już tam jechać, ale myślę, że coś poszukam, jakiejś atrakcji. Może nie dzisiaj, no dzisiaj muszę się przenieść z tego hostelu, guest house'u, Nie, resort głównie to się chyba nazywa, resort, tak, następny idzie guest house. E, I, i e, no nie śpieszy mi się, wczoraj coś mi mówili, że o tej dziewiątej, ale tutaj jest normalnie check-out, czyli wymeldowanie do dwunastej i niech spadają, no kurczę, ja tutaj mam internet, mam, e, mam ten, e, klimatyzację, rzeczy mogę sobie podładować, a nie, że ja będę gdzieś gonił i siedział na plaży i grzał się. Po to zapłaciłem, żeby siedzieć. Nie wiem, o co tej kobiecie chodziło. Była niemiła. Było to takie, no wiecie, jakby się chciała intruza pozbyć. Bo tylko jeden dzień. No ale tutaj jest blisko lotnisko, ludzie tu przylatują, chcą e, mieć blisko z tego lotniska i tyle, a nie, że kurczę jakieś takie... Ale był później ten pan z nią, co ja e, zamknąłem, znaczy zamknąłem, e, na chwilę wyłączyłem e, telefon, to ona właśnie szła, e, no i nie wiem, czy to jest jej mąż, no tak mniej więcej wyglądali w podobnym wieku. No i bardzo miły, tam przywitał się, uśmiechnięty, taki typowy Taj, a ona no coś nie w sosie. No, ale nie, nie, nie ma szans, że mnie stąd wyrzucą, ani to ich obsmaruje, tak, w internecie. No w internecie tam się coś opiniami nie przejmuje, ale no, na pewno by to było coś niefajnego. Taki początek wczoraj, ten dzień, wszystko jakieś takie, no troszkę pechowe było dla mnie. No, może nie o wszystkim mówiłem, ale no właśnie takie, wiecie, jakiś ból brzucha w samolocie, e, jakieś takie rzeczy mm, trochę wpływające na komfort e, tej podróży. Na gorszy oczywiście komfort. Dobra, idę jeść, idę jeść. Jest przed dziewiątą, nie wiem, czy przyjdą to o tej dziewiątej mnie gonić, czy nie, ale mam to w nosie. Nie wywalą moich rzeczy przecież. A ja pójdę sobie zjeść, wrócę, kawkę jakąś po drodze, pójdę do seven eleven, wezmę. Na spokojnie będę tu sobie siedział do tej dwunastej i tyle. Jest gorąco, no jednak jeszcze człowiek nie przywykł do tych temperatur. Z takiej zimnej Polski, gdzie były temperatury minusowe, śnieg, wchodzimy gdzie jest trzydzieści stopni, to też organizm troszkę szaleje. Więc też potrzebuję trochę mieć tutaj czasu na aklimatyzację. No w dzień to lepiej widać, widzicie, tu mamy nawet prysznice, mężczyźni, kobiety. Tutaj, o, widzę, cały czas chodzi jakiś, jakaś ten, no fajny basenik. Gdybym tu został parę dni, na pewno bym skorzystał. Także miejsce bardzo ładne, ale <laughs> no mam nadzieję, że mnie nie wygonią. Nie no, myślę, że się nie dam, ale yy, miejsce wydaje się naprawdę fajne. Blisko tego lotniska. No, bo oni już tu sprzątają, pewnie dlatego, ale ja mam w nosie. Idę zjeść. Kurczę, wszystko pozamykane, a była już taka restauracyjka inna, gdzie było jedzenie i tak podchodzę, patrzę, co jest, ale pani mówi, że jeszcze nie gotowe. Znaczy, były po prostu Tak jakby już na widoku mm, dania, no może ryżu nie ma, może jeszcze nie podgrzane, a tutaj wczoraj jadłem w takim miejscu tutaj właśnie lokalnym, że powiem, powiedział, bo widzicie, napisy wszystko po tajsku, raczej nie pod białego turystę, no i bardzo smaczne było. Lekko, znaczy lekko, na początku wziąłem <laughs> te dwa gryzy i powiedziałem wam, że jest bardzo ostre, ale chyba trafiłem tylko na papryczkę, bo później już normalnie zjadłem. Było pikantne, ale też bez przesady. A tutaj jest ten mój kanal Resort. No. Tutaj też widzę, jest zamknięte, gdzie parę osób siedziało. No trudno. Przejdę się nawet dziesięć minut. O, przepraszam, ale se kichłem. Od tej klimatyzacji pewnie. I dziesięć minut stąd, jak przychodziłem z, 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 z lotniska, była taka uliczka, gdzie było pełno restauracji i street foodów, ja tam pójdę. No, no dali tu wodę, ja mam w kieszeni swoją, aż głupio z tym chodzić do restauracji, ale myślałem, że będę jadł tam gdzie wczoraj. E, a tam były takie lodowate, ta woda, ja się bałem z tym lodem, ale jakoś no gardło mnie na, na szczęście na razie nie boli. E, patrzcie, tu macie herbatkę, kubek z lodem, słomka zapakowana, pełno różnych przypraw i siedemdziesiąt batów tylko. No, jak na takie miasta i takie miejsce dosyć, no to restauracyjka, a nie jakiś street food, to cena naprawdę dobra. Także moją goloneczkę. Także wczoraj było jako pierwsze danie e, ulubione danie z poprzedniego roku, a to jest ulubione danie sprzed dwóch lat. Dalej jest jedno z moich trzech najbardziej ulubionych, dlatego je wziąłem, ale no mówię. To czekajcie, co? Następne będzie pad thai. Żeby już tak było, że te trzy moje ulubione tajskie dania. Czyli no nie wiem, czy to są najbardziej ulubione, bo jeszcze bardzo lubię zupę tom yum, tom yum noodle, no mnóstwo, mnóstwo tych. O, rosołek do popicia jeszcze będzie elegancko. No, buźka mi się cieszy. Patrzcie, jak to pięknie wygląda. Tu jest ta rozpływająca się w ustach goloneczka, pół jajeczka, tutaj jakieś warzywka. To tu nie wiem, co jest, bo to nie, nie często dają. Takie pikantne lekko, spróbowałem. No tutaj jakaś cebulka, czosnek i papryczka do smaku. Znaczy nie cebulka, tylko czosnek. A, no tak, natka. Chodziło mi o to. E, ta szalotka, ta cebulka świeża, zielona. Ale porcja nawet duża. Powiem wam, no pięknie to wygląda. No nic dziwnego, że zapamiętałem e, tą restaurację, bo jest naprawdę bardzo fajna. Jedzenie wygląda przepięknie. Dobra, wcinam. Smacznego.
Także, no nie wiem, jestem przekonany, że ja to miejsce pokazywałem rok temu. Bynajmniej jak będziecie szli z lotniska, lotnisko jest tam. Musicie przejść przez pierwsze, tutaj jest skrzyżowanie, gdzie są światła. Ja tutaj też przeszedłem. Tutaj na tym zawsze stoi z tymi, z mango gościu, ale widocznie jeszcze jest za wcześnie. No i tutaj te... Ale tu kaczki chyba nie ma. Może ja też rok temu jadłem tą golonkę. Ja sobie sprawdzę chyba, jak przyjdę e, do domu e, na YouTubie ten odcinek z tamtego roku. Bo no nie wiem, nie widzę kaczki, ale może jest, ale tak czy siak, no ta golonka przepyszna. Jeżeli właśnie jesteście po raz pierwszy, ktoś mnie ogląda, bo szykuje się i będzie na Phuket, to no ta golonka jest na tyle dobrym daniem dla kogoś, kto jest pierwszy raz, że nie jest ostra. No bo jednak dużo osób e, boi się tego tajskiego ostrego jedzenia, a tutaj nic ostrego nie ma. Ten sosik dodatkowy był, no ale on nie był rozlany na talerzu, więc e, nie trzeba było mm, go po prostu jeść. Ja go tam spróbowałem, no i mi nie pasował po prostu do tego dania. No, także pojadł i się najadłem, naprawdę spora porcja, siedemdziesiąt batów zostawiłem. Widzicie, herbatka jest gratis, pełno dodatków. Nie, naprawdę super miejsce, jak będę już wyjeżdżał i będę jeszcze i będę już głodny, to przyjdę jeszcze tutaj specjalnie, żeby coś zjeść, bo naprawdę wyróżnia się to miejsce. Nie żebym nie lubiał takich miejsc, bo też często jem. No ale tam, o, na przykład właśnie dla kogoś z Polski, który się boi jeść tych street foodów, bo się naczytał, że się rozchoruje i tak dalej. No to tam taka restauracyjka, bardzo dużo ludzi. Jak ja siedziałem, to tam ciągły ruch, ciągły ruch. Było widać, tam były chyba ze cztery kelnerki, kilka osób też na kuchni. No mają ruch i po prostu ee, musi dużo osób pracować, żeby to obsłużyć. Także ja wracam, e, kupię sobie kawę, pójdę do pokoju, jeszcze sobie podpoczywam. E, no wiecie, no nie opłaca mi się gdzieś tu chodzić, bo po co? Zjadłem, tutaj nic do zwiedzania nie ma. E, później z plecakiem będę musiał na właściwie drugą część wyspy, taką wiecie, bardziej południową, teraz jest to powiedzmy sama północ. E, z godzinę pewnie będę jechał, później jeszcze szukał, nie wiadomo czy będę mógł się od razu zameldować, raczej nie, bo tutaj zazwyczaj koło drugiej są meldunki. Więc ja chcę normalnie do dwunastej siedzieć w pokoju i jak przyjdą wcześniej, powiem im, że nigdzie się nie ruszam.
Fajnie, fajnie. <clears throat> Słyszałem, znaczy słyszałem, mówiliście, że jak tak mówię, że jest okej. Problem jest jeden. Patrzcie na to. Ja idąc, mówiąc do kamery, na bank się zabiję. Ja nie wiem, jak ci youtuberzy mogą chodzić i się tak na siebie patrzeć, bo no to jest Azja. Tutaj nie ma równiuszkich o, chodniczków jak w Polsce. Widzicie, no przykładowy kawałeczek pokazałem, a tu już... A czasami są naprawdę mega dziury, gdzie można połamać nogi, bo po prostu idziecie, idziecie i na przykład taki bloczek jest połamany i on, wiecie, żadnego zabezpieczenia i można tam, no jak noga wleci wam, no to naprawdę mocno się potłuczecie, jak nie połamiecie, to rozwalone kolano, noga, krew, bo albo jakiś kamień, o który się potkniecie. No nie jest lekko, dlatego no wybaczcie, że ja nie pokazuję swojej facjaty, ani nie ma co pokazywać, ani e, nie jest to dla mnie bezpieczne. Czasem wiadomo, gdzieś stanę, mogę mówić, ale ja dużo na vlogu opowiadam. Taki, taki jest już ten mój vlog, mówiony przede wszystkim. No i muszę, muszę po prostu, o, pachołek sobie na ulicy jest, pewnie ktoś miejsce zajmował na samochód, żeby mu nie zaparkował, później go przestawił. Dobra, daję pauzę. No fajnie, bo tutaj jest niby bus ekspres za sto batów, czy te dwanaście złotych. O dwunastej piętnaście, dwunasta czterdzieści pięć. Jakbym wyszedł gdzieś o dwunastej, no to spokojnie piętnaście minut, to ja tutaj dojdę. Najwyżej za pięć. No i jeżdżę niby sto batów od osoby, Patong. Ja właśnie na Patong. No to tam jest dużo, no najwięcej turystów tam jeździ, nie? Dlatego ten na Patong to nie jest problem się dostać. Z lotniska to tam jest masę tych autobusików, ale no nie ma sensu jak tu będzie. O ile <laughs> będzie, bo wiecie, to jest Azja. Jeszcze jak ktoś tu nie był, to się nauczy. To może coś być napisane, e, możecie czekać i się nie doczekacie. Ale no powiedzmy szczyt sezonu turystycznego, grudzień, styczeń to jest e, no niestety też najdroższy e, moment na podróż do Tajlandii, no bo o, widzicie, turystów z bagażami pełno. No ale pogoda jest też najlepsza. Coś za coś. Inna polecajka dla podróżujących pierwszy raz w, w Azji, będących pierwszy raz w Tajlandii, ale w Azji całej seven eleven. To jest w ogóle sieć amerykańska, co mnie zdziwiło, bo jest bardzo popularna tutaj w Tajlandii. Tutaj sklep jest koło sklepu, tam jest ogólnie drugi. E, no kawałek stąd pokazywałem chyba z pokoju.
Także jak tak jak u nas żabki potrafią być po dwie, trzy e, koło siebie nawet na ulicy, zwłaszcza w tych takich ulicach w centrach miast. Można tu kupić wszystko niemal. Ja teraz idę tylko po kawę. Słodyczy żadnych do kawy nie kupuję, bo już e, wiecie, za dużo tego. Ja muszę schudnąć. Schudnąć, bo formę mam chyba najgorszą od e, dwóch lat. Pierwszy raz jak byłem w Azji, jedynie byłem bardziej okrągły. E, może mam takie wrażenie po świętach, bo bardzo się objadałem, ale tak od kiedy byłem już w Meksyku, to mm, nie trzymałem diety, nie chodziłem na siłownię. No już później była praca ciężka na magazynie, więc też nie bardzo e, miałem siły i możliwości, no zwłaszcza pracując na nocki. E, no ktoś powie, dla chcącego nic trudnego, no może, ale taki ze mnie już kulturysta nie jest. Więc dla mnie to było jednak zbyt duże wymaganie, żebym ja jeszcze ćwiczył na siłowni po fizycznej dziesięciogodzinnej pracy na magazynie. Ale pewnie są i tacy, którzy dają radę. Także tutaj jest mnóstwo rzeczy, tu jest te słynne e, tościki. O, tego mojego nie ma, tutaj były. Wczoraj zjadłem dwa, jeszcze był jeden, ktoś widocznie z rana zjadł, a nie mają nowych, albo przed chwilą znikły, nie wiem. No, są też dania takie, wiecie, gotowe. To jest właśnie e, te moje ulubione danie, czyli stir fried basil pork with rice, czyli pad krapao. E, I można tu poprosić, normalnie podgrzeją w mikrofali. Wszystko co tu jest, wszystko, burgery jakieś, nie burgery. To wszystko co można podgrzać, oni podgrzeją bez problemu. Są oczywiście też dania takie, wiecie, owoce jakieś, sałatki. Naprawdę jak byłoby tak, że na jakiejś ulicy nie ma street foodu, to normalnie przyjdziecie tutaj i kupicie seven eleven i się najecie. Jak widzicie, jest prohibicja w Tajlandii. Zamknięte są witryny z alkoholem, czyli tutaj mamy e, od, e, między jedenastą a czternastą jest zamknięte. Nie, źle mówię. Między jedenastą a czternastą jest otwarte i od siedemnastej do dwudziestej czwartej. Rok temu nie było tego od jedenastej do czternastej, ponoć to wprowadzili. Albo mi się coś takiego wydaje, że coś były jakieś zmiany. Ale no właśnie wydaje mi się, że cały dzień było otwarte, a teraz od jedenastej do czternastej. No jeszcze jedenastej nie ma, jest dziewiąta czterdzieści siedem, to by na to wskazywało, że jest. Nie można tak rano <laughs> żłopać tutaj. Znaczy przed jedenastą możecie, ale znaczy po jedenastej możecie, ale tylko do czternastej kupić. Później jest przerwa i od siedemnastej do dwudziestej czwartej. Zastanawiam się, czy to nie jest tak też, że na przykład na jakichś wyspach jest troszkę inaczej, ale mm, no bo na Phuket jest dosyć dużo muzułmanów.
No nie wiem, jak, jak coś tam doczytam, to wam jeszcze później powiem. Dobra, kupuję tą kawę. No, tu są też bardzo e, fajne e, smaki chipsów. Już nie mówię, że tutaj jakieś słodkie, czekoladowe, ale często te ich smaki nawet lejsów, to też kilka razy już pokazywałem. Na przykład hot chili squid, czyli taka kałamarnica na ostro i od tego smaku lejsy. To na pewno też sobie kiedyś kupię, popróbuję. Chociaż myślę, że już większość tych smaków jadłem. Ja już jestem w Tajlandii. E, gdybym liczył tak, że na przykład przyleciałem jak rok temu, poleciałem do Wietnamu i wróciłem, to ja w Tajlandii byłem, już wam mówię, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć razy prawdopodobnie, a to jest siódmy, więc sporo. No a licząc tak, że jako osobna podróż do Azji, no to powiedzmy, że jest to teraz piąty raz. Ale mówię, dwa razy tak wracałem, więc jak już by mówił, ile razy ja tu lądowałem, no to aż siedem razy. Jako jedyny kraj na świecie. W żadnym innym kraju, nawet w Czechach czy Niemiec, które są sąsiednie, nie byłem tyle razy, co w życiu, co <laughs> w Tajlandii do tej pory. Taka ciekawostka. Udało się usiąść z przodu na plecakach. Także miejsca nie było, ale mnie posadzili tu z przodu na takim przy kierowcach. <laughs> Także jadę na Patong. Ale dosyć punktualnie. Właściwie minutę czy dwie się spóźnił, więc to nie jest spóźnienie w Azji. No, kawałek jest. Będziemy skręcać na ten Patong.
आधा एक घंटा लेट ही चली।
Tu się trzymałem za fotel, ale kierowca mnie ochrzanił. No ale wiecie, ja jestem tu odwrócony plecami i cały czas nie mam oparcia na plecy.
तो एयरपोर्ट के बाद
Jak hamuję, to ja się kiwam, no więc ręką się trzymałem, żeby po prostu nie lecieć do przodu. No, ale jakiś taki niemiły. E, no więc się trzymam tu gdzieś na dole za mm, podłogę. No ogólnie wiecie, niebezpiecznie tutaj jest, bo ja nie mam żadnego zabezpieczenia. Jakby szybko jechał i w coś walnął, to bym wyleciał tą szybą. Ale to jest miasto i on jedzie wolno, więc tutaj się tak nie boję. E, gdyby to była jakaś droga ekspresowa czy autostrada, to ja bym no nie chciał tak siedzieć. Wiadomo, legalne to to nie jest i, i tak, ale no mówię, no my po mieście jedziemy, więc on, wiecie, za szybko nie jedzie, więc raczej nie ma tak zagrożenia takiego.
सामान तो दे दिया मैंने कहा तो पहले ही दे दिया जाते ही।
Także jest te Patong.
Nie wiem, po jakiego grzyba ja akurat tutaj, ale no pewnie dlatego, że już tu byłem niedaleko. Z tego wynająłem to mieszkanie. Ogólnie, no wiadomo, tu przy samym tym centrum nie będę mieszkał, więc tam normalna będzie dzielnica. Nie będzie tak głośno, bo tutaj przy samej to imprezowicze mieszkają. Tak czy siak, no mam jakieś pół godziny do czternastej, czyli do czasu, kiedy będę mógł się zameldować. Powolutku w tamtą stronę będę szedł. Z dziesięć minut na pieszo. Eee, no i po tym jak się już zamelduję, zostawię rzeczy i nie wiem, no coś trzeba robić, nie po to przyjechałem, przyleciałem do Azji, żeby siedzieć w pokoju. Więc może na plażę. O, mamy kino. Awatara już widziałem. Ale Zootopii jeszcze nie widziałem. Po angielsku pewnie tutaj by można było oglądać. O, tutaj to już jest centrum, galeria, mnóstwo ludzi. Dla każdego coś ciekawego. No, tutaj ogólnie są pasy, ale stałem chwilę, się okazuje cały czas czerwone. Trzeba nacisnąć tu guzik, nacisnąłem, ale samochody dalej jadą. No normalnie szok. No i trzeba było, wiecie, powoli, no ale może wtedy bardziej uważają, bo tutaj na górze są jakieś światła. Ale no w Azji trzeba uważać, nawet macie zielone, to i tak jadą na czerwonym. No ale stałem tak, wiecie, z dwie trzy minuty i w końcu mówię, no coś nie gra za długo. No i się okazało, nacisnąłem ten guzik i tam wyskoczyło, że za czterdzieści sekund był pokazany czas. Minęło te czterdzieści sekund, jest zielone, ja niby chcę iść, a oni dalej jadą. Więc tak powoli sobie się wysuwałem i ktoś tam się zatrzymał i przeszedłem. No, trzeba bardzo uważać. Już jestem na salonach, ale wiecie co, mam klimę, co jest najważniejsze. <laughs> Chociaż yy, yy, jak będę później, w następnym miejscu, nie będę miał klimy. No, będzie tylko wiatraczek, ale to będzie taki bungalow, taki... A, już spałem nieraz z tych bungalow, to też wam pokazywałem. Też ma to swój klimat, chociaż ciężej wytrzymać, nie? Yy, ale no muszę się przyzwyczaić, bo już za dużo tych luksusów. Także taki pokoik około sto złotych, sto chyba pięć złotych mi wyjdzie, ja nie wiem, czy cztery noce tu, czy pięć. No, ale nie, fajne miejsce, powiem wam, jestem zadowolony, naprawdę. Malutkie, bo malutkie, ale jestem sam i więcej nie trzeba. Eee, całkiem jest ok, też z tego względu, że ja mam tutaj spokój, patrzcie. Zieloniutko. Mam tarasik, Mm, nie ma stolika na piwo, no to też ja mam się odchudzać, więc na razie piwa żadnego nie piłem i dobrze by było, żebym e, no nie za dużo. Także nawet fajne miejsce, bo ogólnie poszłem na recepcję, recepcja była w podobnym miejscu, gdzie spałem rok temu. Normalnie, nie wiem, pięćdziesiąt metrów obok. W ogóle nawet nie, nie, nie zwróciłem na to uwagi, jak, e, jak kupowałem, e, za, rezerwowałem te miejsce. No ale się okazało, że tam nie ma spania, znaczy no, przynajmniej ja nie mam, bo może ma jakieś pokoje ma. E, facet, taki był w ogóle biały gościu, ale po tajsku mówił do tych swoich pracowników, więc myślę, że jakiś e, gościu, który kiedyś tutaj ileś lat temu przyleciał i tak mu się spodobało, że został. No, także no nic nowego, ale tak jak ja mówię, ja tu też tak y, często kiedyś, kiedyś ktoś porównywał te moje podróże, mówię, a ty te pokoje takie brzydkie, coś tam, wiecie, chciał mi dostać, że tak powiem. Ale ja mówię do niego, ale czy ty podróżujesz dwa miesiące? Trzy? W roku? No i tutaj zamilki, ja mówię, no wiadomo, że lecąc na tydzień czy dwa można sobie pozwolić na większy luksus niż jak ktoś jest gdzieś za granicą przez taki długi czas. Ja się patrzę na cenę, bo po prostu nie chcę zbankrutować. Milionerem nie jestem. Chyba niektórzy myślą, że jestem. Fajnie, że na końcu tu z tej strony nikt mi tu nie będzie łaził. To jest ten ostatni pokój. Więc jak, jak na miasto, jak na centrum, to, to jestem naprawdę zadowolony. Nie spodziewałem się, że będzie aż tak fajne miejsce. A sam, e, same mieszkanie e, też spełnia moje, mm, moje tutaj wymogi, czyli e, chłodno jest, jest lodówka, jest jakieś biureczko, mogę sobie z laptopem usiąść. E, jest szafa, ale ja tych ciuchów teraz za dużo nie mam. Jest własna łazienka, to też jest ważne. No, kto wie, może nawet jest ciepła woda, no jest grzałka. No i tak to wygląda. Jestem więc fajnie, bo w jednym miejscu nie będzie już chodzenia z tym plecakiem, bo to zaraz plecy mokre i tak dalej. Eee, więc mogę troszeczkę odpocząć. No raczej dzisiaj nigdzie nie będę łaził, bo to też jest taki dzień, wiecie, no już jest godzina druga. No to co to? Tutaj o osiemnastej ciemno się robi, no około dziewiętnastej bardziej. Więc też e, nie będę jakoś nie wiadomo ile e, mógł gdzieś pochodzić. Znaczy, wiecie, no i po ciemku można tu pochodzić, ale mówię, całkiem jest spoko. Zadowolony jestem. U mnie już wieczór, ciemno, tam słychać jakąś tą główną ulicę, znaczy to jest taka poboczna, to nie jest ta główna, główna, ale kawałek od tej e, Bangla Road. Tak czy siak, na obiedzie w ogóle nie byłem, nie miałem ochoty, wystarczyło mi to śniadanie.
A teraz y, byłem na kolacji, ale zamówiłem kiepskie danie, nie było wieprzowiny. Chciałem y, kupić coś z rukwią, jakimś, nie rukwią, y, szpinakiem wodnym, więc wziąłem kurczaka smażonego, ale on był na skwar zesmażony, na głębokim oleju, po prostu takie skwarki, więc mi to nie bardzo smakowało. No, czasem się trafi i takie danie. No, ogólnie bardzo dobra jest tajska kuchnia, ale te smażone rzeczy, yy, no to, no niestety. Wiem, że kiedyś kalmary też miałem takie spalone chyba, ale to było chyba na Filipinach. Więc tak czasami się trafi i mi coś takiego mniej dobrego. Także no ja idę, no dzisiaj w ogóle, wiecie, odpoczywam cały dzień, no bo to jednak po locie, dzisiaj taki pierwszy dzień na odsapnięcie. Byłem na zakupach, kupiłem sobie nóż, jakieś takie rzeczy, wiecie, żeby nóż, żeby móc sobie kroić mango. Dobra, muszę zamknąć, bo mi komary nalecą. Rano miałem jednego komara, co go zabiłem, to nieźle, nieźle poleciała krew, bo mnie pogryzł po nogach. Także mango, no, sześćdziesiąt pięć batów, wiecie, a taka tacka z mango to będzie kosztować ze sto batów. No jest dwa razy taniej, jak się samemu mm, to przetnie. Tak samo kupiłem jeszcze arbuza, ale go y, schowałem do, do tego, do lodówki. Także no tyle w tym odcinku. Dzisiaj za dużo się nie działo. Następnym razem postaram wam się nagrać już coś konkretniejszego, jakąś plażę, a może jakieś tutaj atrakcje. No ale tak jak mówię, po przylocie to to nie bardzo były siły i ochoty na to. Ale jeszcze tutaj spędzę trzy dni, więc myślę, że coś ciekawego jeszcze postaram się e, zobaczyć i wam pokazać. Dobra, cześć, trzymajcie się.